Stop wykluczeniu i braku empatii.
Stop hejtowi i mowie nienawiści.
Stop dyskryminacji osób z niepełnosprawnościami.
Stop przemocy seksualnej i wykorzystywaniu.
Stop nienawiści wobec odmienności poglądów i preferencji.
Stop prześladowaniu inności.
Masz moc.
Nie poddawaj się.
Wierzę w Ciebie.
Dasz radę.
Trzymaj się.
Jestem z Tobą.
Każdy z nas jest inny, ale wszyscy zasługujemy na szacunek. Podaj ten filmik dalej, bo możesz komuś pomóc.